Patrząc na okładkę 35. tegorocznego wydania Motoru, pomyślałem, oho, tutaj nic graciarze raczej nie znajdą. Na szczęście bardzo się myliłem. Ostatnio w graciarskim przeglądzie prasy omawiałem Octane poświęcony głównie Gordonowi Murrayowi. No a tutaj podczas Monterey Car Week zaprezentowano model Le Mans GTR oraz inne ciekawe, rzadkie auta, jak choćby Ruf, ale także koncept zwiastujący następcę kultowego Lexusa LFA. Patrząc na nowe Audi A6, tęsknię nie tylko za setką zwaną cygarem, ale również za A6 C5. Ależ one były analogowe. Ford Mustang Mach-E GT Rally. Widziałem takie auto podczas jednego z amkarowych wtorków. Elektryk do latania bokami w rajdowym stylu. U mnie nie zdaje. Im bliżej końca, tym ciekawiej. Golf 1 Cabrio, zwany żartobliwie Łubianką, to fajny klasyk. Produkowany od 79 do 93 roku w bardzo wielu wersjach. Trochę podobnie jak Golf 3, który był na zakładkę produkowany z czwórką Cabrio po takim liftingu. Także jedynka taką modernizację, chociaż mniej hardkorową, przeszła. Ona w jedynce dotyczyła głównie wnętrza. Uf, na szczęście jest też klasyczny Mustang Fastback. To na nim wzorowana była ta retro piąta generacja, a klasyk mocno poszedł w cenę. Ja nie za bardzo lubię Mustangi, to znaczy bardzo lubię Foxbody, ale te klasyczne jakoś tak średnio mi się podobają, natomiast bardzo je szanuję. Moje niezdrowe podniecenie wywołała czwarta okładka Motoru, która zapowiada debiut numeru specjalnego Motor Youngtimery. Już ostrzę sobie ząbki, ależ będę czytał o Mercedesie W140 S600. Jak jest z tym wydaniem Motoru, czy polecam je graciarzom? No, tak średnio bym powiedział.